P K P P L K realizuje remont przejazdu w celu poprawy stanu technicznego linii kolejowej w kierunku Olsztyna. Początkowo prace podzielono na dwa etapy.
Zakres pracy polega na kompletnym remoncie pierwszego i drugiego toru, który tam przebiega. I tak z wykonawcą ustaliliśmy właśnie, żeby jakby to za jednym, za jednym bólem, że tak powiem, było to zrealizowane. Wykonawca potrzebuje właśnie około miesiąca, żeby jeden i drugi tor bez przerwy wyremontował, bowiem wcześniej taką nam złożył propozycję, że wyremontuje pierwszy tor, a po dwóch tygodniach zabierze się za tor drugi, co oczywiście dla nas jest niekorzystne, bowiem byśmy musieli w dwóch terminach przejazd zamykać.
Zamknięcie przejazdu na blisko miesiąc spowoduje konieczność korzystania z objazdów.
Objazd został wytyczony ulicami Chrobrego, następnie ulicą Kościuszki i Skłodowskiej-Curie. Jednak wszystkich tych, którzy mają taką możliwość, zachęcamy do tego, aby korzystali z komunikacji zbiorowej. Autobus linii numer szesnaście będzie kursował według zmienionego rozkładu jazdy wahadłowo z przesiadką przy tym remontowanym przejeździe. Odjazdy z Wrzosów są przewidziane co trzydzieści minut, odjazdy z ulicy Olimpijskiej również co trzydzieści minut, także zachęcamy, aby z takiej możliwości, z takiej alternatywy poruszania się korzystać.
Zgodnie z deklaracją wykonawcy prace związane z remontem przejazdu potrwają do dwudziestego piątego lipca.